Że tak powiem, codzienność. Ludzie, gdy robili nam jakieś zdjęcia, one nam właśnie później spłynęły drogą mailową, no to cały czas siedzimy tak i coś jemy, siedzimy i coś pijemy, uzupełniamy. Generalnie staraliśmy się tyle godzin poświęcać temu monocyklowi, żeby, żeby wyrobić nasz dzienny odcinek trasy, że w momencie, kiedy po prostu mieliśmy chwilę na odpoczynek, to oczywiście chętnie rozmawialiśmy z ludźmi, bo to było super, tak, wymiana doświadczeń, natomiast też musieliśmy te nasze elektrolity nadrobić. Kolana Szymka. Kolana Szymka już w kiepskim stanie, które musiały być codziennie smarowane jakąś okropną mazią, która w ogóle się nie rozpuszczała. Z rana trzeba to było zeskrobać, włosy na kolanach. No nie, generalnie tragedia. Szymkowi bardzo współczuję, moje kolana na szczęście nie zniosły tego aż tak źle, ale też czuły swoje. Po wyprawie mniej więcej miesiąc czasu wchodzenie po schodach to potrafiła być sprawa bolesna. I tutaj, tak jak wcześniej mówiłem o tym, że szukamy noclegu wszędzie, tak? W momencie, gdy już nie mieliśmy gdzie nocować, poszliśmy na parafię spytać, czy, czy księża są w stanie gdzieś nas przenocować. Byli bardzo uprzejmi, bardzo mili, właśnie zorganizowali nam salkę, gdzieś tam z jakichś puf, z jakichś kanap mogliśmy sobie złożyć <laughs> leżysko. I właśnie kościół naszym domem, tak? Jak widać, kościół też zawitał w naszej podróży, też był jakimś istotnym jej elementem, bo bez niego nie mielibyśmy gdzie przenocować w jednej z naszych dziewięciu nocy. Tak wyglądaliśmy mniej więcej po drodze. Cały ekwipunek oczywiście, tak, włożeni jak na konia na ten monocykl, bo nie, nie, nie bardzo mieliśmy możliwość manewrowania na nim w momencie, kiedy już znalazło się z tyłu za nim jakieś piętnaście kilogramów. Jechaliśmy sobie właśnie takim dwuosobowym konwojem, często jadąc równolegle obok siebie. Też chcieliśmy gadać, tak? Wiadomo, w momencie, kiedy mamy te dziesięć dni do spędzenia ze sobą, fajnie jest w momencie, kiedy możemy sobie jechać obok siebie, rozmawiać, wymieniać jakieś tam doświadczenia i wyprawa się klei. Humoru oczywiście nam nie brakło, tak? Humor był cały czas, bo zmęczenie zmęczeniem oczywiście, ale oprócz tego lubiliśmy się powygłupiać w momencie, kiedy mieliśmy jakąś tam przerwę, to oczywiście zawsze różnorakie żarciki poszły. O, tutaj przykładowa beka w wykonaniu moim. E, więc no tak, no można jechać dwanaście trzynaście godzin, ale, ale generalnie nie znaczy to tyle, że mamy być padnięci i nie mieć na nic ochoty. Nie, my dalej jakby jechaliśmy e, cały czas z uśmiechem, z radością, e, że, że niedługo <laughs> znajdziemy się e, na mecie. Tak, to już jest Pomorze, e, autostrada czy droga ekspresowa. E, oczywiście my zuchwale się na nią, e, zuchwale na nią wjechaliśmy, wiedząc, że nie możemy w teorii po niej jechać ani rowerem, ani tym bardziej monocyklem. No to się skończyło jak się skończyło, tak? No, przyjechała policja, e, udaliśmy po prostu głupich, powiedzieliśmy, że o, przepraszam bardzo, tak nas trasa tutaj skierowała, e, nie, nie, nie wiedzieliśmy, tak? Już, już się kierowaliśmy do zjazdu, ale takowego nie było.
No więc co, policja e, udzieliła nam tylko rad, w którą stronę jechać. E, na szczęście nie przyczepiła się do tablic rejestracyjnych, które wieźliśmy, a już mieliśmy chyba ze trzy wtedy na każdym monocyklu. <laughs> E, w każdym razie nie, naprawdę byli bardzo, bardzo w porządku, bardzo uprzejmi e, i, i pomogli nam e, znaleźć inną drogę e, do celu. Tu już jesteśmy nad morzem. E, Molo? Tak, to już jest molo. E, tak jak mówię, nie widać po nas zmęczenia. My się cieszyliśmy bardziej tym, że się udało, tym, że rzeczywiście każdego dnia udało nam się ten fragment trasy zrealizować, który powiedział nam, tak, następnego dnia jesteś w stanie też przejechać swój fragment i jeżeli będziesz robił to sukcesywnie, to tego dziesiątego dnia dojedziesz do mety. No i meta. Tak to wyglądało w momencie, kiedy już dojechaliśmy do Jastrzębiej Góry. Cel był taki, żeby monocyklem dotknąć wody, dotknąć morza. Skoro chcieliśmy już całą Polskę wzdłuż, tak, no to tak bardzo jak się da, tak żeby nam nikt potem nie powiedział, że e, sorry, ja wyjechałem kawałek dalej. No nie. No i co? No i <laughs> przepchnęliśmy te nasze monocykle przez piach, w ogóle męczarnia straszna. Monocykl tak, który ważył gdzieś tam, no nie ważył jakiejś gigantycznej masy, to pewnie było około dziesięć do dwunastu kilo plus obciążenie, ale mając to przełożone tylko na jedno koło, tak, gdzie, gdzie musieliśmy to pchać przed siebie przez zapadający się piach, to nie było jednak takie łatwe. No, no i cóż, umęczeni dwie godziny przed czasem, dwudziesta druga trzydzieści dojechaliśmy do Jastrzębiej Góry. Już wiedzieliśmy, że tutaj nasza misja się kończy, już zrobiliśmy swoje, już pokazaliśmy, co mieliśmy pokazać, teraz możemy sobie odpocząć. No i co, no i tak to wygląda odpoczynek. Proszę bardzo, nieogolony, zmęczony, tutaj jakieś piwo leży, tak? No już nam się po prostu należało cokolwiek po tej wyprawie, przemęczyliśmy się tych dobrych parę dni, zasnęliśmy pod gołym niebem, poszliśmy na pole namiotowe, tam nawet nie szukaliśmy żadnego namiotu do wynajęcia, do kupienia, po prostu się rozłożyliśmy i zasnęliśmy jak dzieci po tym tysiącu kilometrów przejechanych, no dosłownie jednym kołem. E, tak, ku czci naszej wyprawy tutaj oczywiście pokazaliśmy, jak wiele mamy siły, nic nas nie złamie. E, generalnie tak, tysiąc kilometrów spoko, dziesięć dni spoko, żaden problem, jeszcze zrobimy flagę. E, energii było dużo, tak, wystarczało nam jej. E, w każdym razie, o, to jest to, co chciałem pokazać, oszukiwaliśmy troszkę, po prostu tak sobie wskoczyliśmy na ten słupek i zrobiliśmy zdjęcie w momencie, kiedy obaj byliśmy rozłożeni na boki, a tak naprawdę nie umiemy flagi. Ale wyszło fajnie. No i tutaj już e, mieliśmy plażing, tu mogliśmy sobie odpocząć, to już jest dzień po wyprawie, kiedy już wiedzieliśmy, wszystko jest dokończone. E, nasze monocykle były z nami na plaży, oczywiście dalej skupiały